No więc ostatnia prosta. Siemano, z tej strony Mrożon i mamy dwadzieścia osiem dni do matury i za każdym razem jak zaczynam teraz mówić, to ciężko mi przechodzi to przez gardło, te liczby, ponieważ one są strasznie małe. No tak, rozpoczynamy ostatnią prostą, rozpoczynamy ostatni tydzień, kiedy będzie można poprawiać oceny, wystawiać oceny i tak dalej, i tak dalej. Już coś nie coś dzisiaj zostało yy, na moim koncie szkolnym, że tak się wyrażę, yy, wyrównane, w, nie wiem, w, no już wszystko jest jasne. Oddałem bibliografię na maturę, yy, została tam ona zaakceptowana, wrzuciłem yy, kilka stron internetowych i literaturą podmiotu były wszystkie książki Harry Potter. E, przypominam, jak ktoś nie wiedział, mój temat to odnosząc się do twórczości Joanne Kathleen Rowling, omów... Mm, omów... Jezu, zawsze tutaj jednego słowa mi brakuje. Omów... Po, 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 omów przyczyny popularności cyklu o Harrym Potterze. Tak brzmi temat. To jest temat, który sam za, za, zaproponowałem i, i mam nadzieję, że jak walnę w trzynastego, nie, przepraszam, szesnastego maja, to walnę tak im tam normalnie rozwalę, słuchajcie, bo zamierzam to zrobić. Nie kupuję nic z tych rzeczy, robię sam, mój temat robię sam, także będzie tak, tak ich tam zjadę. W każdym razie to jest oddane, tu mamy sprawę załatwioną, oceny zaczynają się klarować. Powoli, jedne szybciej, drugie gorzej. Jutro jadę na, na kolejne prezentowanie T Z N u, tym razem do Zawad. Tam są jakieś targi w ogóle, kurczę, nie wiem, teraz wychodzi na to, że to, że zacząłem, że byłem tutaj u siebie w Działoszynie i... O, moment, bo wyprowadzili mnie z równowagi. Kumpel napisał do mnie, że gdzieś na necie znalazł informację, że zarobiłem na YouTubie już trzy tysiące dwieście dolarów, dolarów, więc ponad dwanaście tysięcy. Spoko, nie wiedziałem, że jestem taki bogaty. Yy, słuchajcie, teraz tak, poszedłem tutaj do gimnazjum, pamiętam przynajmniej o czym mówiłem. Poszedłem tutaj do gimnazjum i tam się zareklamowałem T Z N i wyszło na to, że zareklamowałem bardzo dobrze. I teraz te nauczycielki, które były ze mną, teraz mnie ciągną i Damian, no chodź, no, ale bardzo byśmy chciały, żebyś ty z nami pojechał i tu do tej szkoły, i do tej szkoły, i do tej szkoły. Z jednej strony fajnie, bo wyszło na to, że po prostu miałem gadane, dobrze szkołę zaprezentowałem, skoro nauczycielki, yy, które no wiedzą, jak prezentuje się szkoły, bo one mają jakby jakiś rejon i co roku po prostu w tym terminie, kiedy ogłasza się szkoły, to po prostu tam wyjeżdżają. Także z jednej strony powinienem się cieszyć, z drugiej strony jakby no, są oceny, które jeszcze gdzieś nie do końca wiem, także taki mam ostatni tydzień, rozpoczynamy ostatni tydzień i ten tydzień z wisienką na torcie w piątek, czyli wyjazd do Warszawy na wielki turniej edukacji medialnej, finał finałów i zobaczymy, jak to będzie, czy wygram, czy nie wygram. Mam nadzieję, że będziecie trzymali na, za mnie kciuki. Yy, nie wiem, jak w ogóle będzie z filmikiem w ten dzień. Może nagram coś Kamer- tym aparatem w telefonie i wyślę wam na YouTube'a. Tak, z takiej strasznej jakości sto czterdzieści cztery p. Nie wiem. Jeszcze się zastanowię. dwanaście tysięcy złotych. Kurczę, ej, słuchajcie, genialna sprawa, to już nawet do szkoły bym nie musiał iść. Nie, jakby się, wydaje mi się, że chyba nawet jakbym, jakbym, jakby się zarabiało dużo, to chyba ten T Z N bym skończył. Nie wiem, jak ze studiami. Ogólnie jest problem, bo wiecie jak, wiecie jak jest, jak, jak ktoś ma dużo pieniędzy. Yy, może, może nie dużo pieniędzy. Jak mm, jest pewien moment, w którym macie przypływ dużej gotówki i ogłupia was, bo nie wiecie, znaczy was, no ogólnie ludzi. Są ludzie, którzy po prostu nie potrafią sobie poradzić z tym, że, że nagle bach i wali do nich gotówka, która jakby nie jest w jakichś ich normach, rozumiecie? No na przykład wygrana w totka, albo na przykład gdzieś zarabianie jakichś większych pieniędzy. I potem jest problem, bo nie wiadomo, co z tymi pieniędzmi robić i ludzie ogłupia. Pieniądze jednak ogłupiają, albo właśnie jest coś takiego, że ktoś zaczyna pracować i są takie osoby, ja widzę to po, ja widzę to po własnym podwórku, że tak się wyrażę. Są osoby, które chodzą do szkoły średniej, zaczynają pracować jakoś dorywczo w call centrach, w, nie wiem, w czymkolwiek innym. Fajnie, jest to, ja nigdy nie mówię, że jakby zarabianie w trakcie szkoły jest złe. To nie jest złe. Jeśli dajesz radę i chodzisz do tej szkoły i poza tym idziesz jeszcze sobie do pracy i zarabiasz kasę, no to świetnie, gościu, wiecie, robisz, masz swoje pieniądze, przede wszystkim masz swoje pieniądze, uczysz się dalej, ale są osoby i co przez te, te, te lata, które spędziłem w T Z N-ie, takich osób było przynajmniej kilka. I jest ich pewnie masa, masa, dużo więcej osób, yy, tylko po prostu ich jakby nie znałem. I jest osoba, chodzi ona do szkoły, ale także zaczyna pracować. Idzie jej w tej pracy dobrze, bo wiecie, pierwsza praca to zawsze, nie wiem, no z tego co, co tak mi się wydaje, pierwsza praca to jest, wiecie, pierwsza praca, muszę się postarać, yy, jak najwięcej z siebie dawać. No i on sobie daje radę w tej pracy, dostaje jakieś tam pieniądze, a tu bach, nagle tam szef, menadżer, ktoś tam mówi, słuchaj, ciebie prze-, przełożymy trochę wyżej, bo ty się starasz i, i ty będziesz dobry jako tam asystent menadżera do spraw wieszania obrazów. No to z tym się, nie wiem, z tym się bierze również podwyżka. Albo jak ktoś ma typu, praca w typu call, praca typu call center, czyli jak po prostu przyjdziesz dłużej, będziesz siedział tam dłużej, no to zarobisz więcej pieniędzy i to jest osoba, i, i wtedy ktoś mm, odpuszcza tą szkołę, żeby żeby być, zarabiać więcej właśnie w tej swojej pracy, w tej swojej dorywczej pracy i nie kończy szkoły. I, i, i są takie osoby, są takie osoby, które nawet chodziły do mnie do klasy, które po prostu przestały chodzić do szkoły, bo zaczęły zarabiać. I, i tu mi się wydaje, że to jest jakby No niby tak, niby ja mogę, m- mogę mówić źle, no bo yy, okej, on tam zarabia i jemu to wystarcza, yy, coś tam, coś tam, coś tam, ale wydaje mi się, że jak ktoś już jest w szkole średniej, yy, nie, na studiach myślę, wydaje, że jak ktoś by znalazł na studiach dobrą pracę i stwierdził, że to okej, to mi wystarcza, to myślę, że tutaj jest to w porządku, ale jakoś moim zdaniem yy, przerywanie nauki w szkole średniej tylko dlatego, bo ma się pracę i jest to praca typu dorywcza, z której tak czy siak się chyba nie ma się jak utrzymać, to no jest głupotą. Ale ludzie tak robią i właśnie dlatego uważam, że jakby trochę pieniądze ogłupiają, bo dostaje się pieniądze, nie wiadomo co się z nimi robi, bo na przykład cały czas miało się tam, nie wiem, do dyspozycji przykładowo, niech to będzie sto złotych miesięcznie, bo tu gdzieś może to być mniej, może to być więcej, dajmy przykładowo. I teraz gość zaczął chodzić do pracy i na przykład ma dla siebie tam pięćset złotych czy siedemset złotych. To są wszystko przykłady. Jak nie chcesz, nie wyjeżdżajcie mnie tutaj, że o ja dostaję dwadzieścia, ja dostaję pięćdziesiąt, a ty takie wysokie stawki. Ja, ja mówię po prostu przykładowo. Rozumiecie, mm, o co mam na myśli, że dostaje się ileś tam razy więcej. I nagle yy, starczało ci to stuwa i byłeś zadowolony, byłeś szczęśliwy, mogłeś kupić to, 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 to i to. A teraz nagle masz tego siedem razy więcej i po prostu ci uderza do głowy czasami, że wow, mam tak tyle pieniędzy i nie wiadomo co z tymi pieniędzmi zrobić. No to szkołę mogę już pierdolić, bo przecież ja mam dużo pieniędzy i to mi starczy. Tak, takie jest moje zdanie. Ja gdzieś tam, że tak się wyrażę, po bokach gdzieś też zarabiam, bo tu udzielam korepetycji, tu robię jakieś projekty studentom, tu coś tam, coś tam, tu jeszcze coś, ale jakoś, yy, nie wiem, no może jestem po prostu taką osobą, która jakoś inaczej na to wszystko spogląda, no. Wiecie, możecie mi powiedzieć, że, że kupiłem sobie myszkę, jestem głupi, bo sobie kupię, kupiłem myszkę, która tam kosztowała ponad czterysta złotych. No ale nie ukradłem tego, nie, nie dała mi mama czy tata. Sam sobie tą kasę nazbierałem i dlatego właśnie, że, yy, że jakby mi nie uderza, nie uderzają mi pieniądze do, do głowy i mam nadzieję, mam naprawdę ogromną nadzieję, że jakby przyszło może kiedyś mi zarabiać dużo pieniędzy, to mam nadzieję, że mi te pieniądze nie uderzą do głowy, bo to będzie masakra. Dobra, fajnie, jakoś się temat potoczył. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się. Wszystkim maturzystom życzę dobrego ostatniego tygodnia, który się zaczął. W ogóle życzę wam miłego tygodnia. Słuchajcie, w ogóle ja się dowiedziałem, że zaraz są święta. Są święta, jest zakończenie roku szkolnego dla maturzystów przynajmniej. Yy, ale to o tym już może jutro. Trzymajcie się, cześć. Kochani, skoro jestem już na Social Blade, to coś wam powiem. Jest ranking youtuberów i moje miejsce to czterysta czterdzieści trzy tysiące sześćset trzydzieści, także można powiedzieć sam top, sam top. Przynajmniej jestem w pierwszej połowie miliona.